Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii FIFA 22 Kariera Zawodnika Cristiano Ronaldo Jr. W poprzednim odcinku doszliśmy do poniedziałku 21 kwietnia 2025 roku i oczywiście w poprzednim odcinku też doznaliśmy kontuzji. Niestety wypadliśmy na 5 miesięcy dokładnie z powodu właśnie, jak tutaj piszę, zerwanie więzadła krzyżowego. No i niestety nie będzie aż na 5 aż miesięcy. Szkoda, bo byłem właśnie tutaj na... no byłem w sumie praktycznie prawie pewny, że uda mi się pobić rekord najwięcej bramek w jednym sezonie w Serie A. To samo mogłem pobić najwięcej bramek podczas jednej edycji Ligi Mistrzów. Miałem 16 bramek, jeszcze były dwa półfinały i finał ewentualny. A tak to nic nie pobijemy niestety. Pierwszy mecz Sassuolo. Szybka oczywiście symulacja cały czas teraz w Rioni będzie naszym zastępcą. Dobrze, wygrywa Juventus. Powinniśmy wygrać ligę, myślę. Chyba sobie dadzą radę. O Ligę Mistrzów bym się bardziej bał. No, liga w miarę wydaje się bezpieczna. Choć teraz trudno już z Milanem. Munir dzisiaj na napadzie. 2-0, super. Półfinał Ligi Mistrzów jest akurat z Borussią. Nie takie ciężkie wyzwanie, bym powiedział szczerze. 1-1. Nie najgorzej, nie najgorzej po pierwszym meczu. Kolejny mecz z Atalantą. Zwycięstwo. W Rioni strzela bramkę fajnie. Rewanżowe spotkanie z Borussią Dortmund w półfinale Ligi Mistrzów i czy Juventus da radę wejść do finału? Udało się po karnych, Juventus awansowała do finału Ligi Mistrzów, super. Zagrają w finale Ligi Mistrzów, nie wiem z kim, ale zagrałem, to mnie bardzo cieszy. Z Barceloną. Ciężkie wyzwanie na pewno będzie, ale mam nadzieję, że się uda wygrać. Kolejny mecz ze Spezią w lidze. Juventus wygrał już, tak, na pewno wygrał już kolejny raz Scudetto. Dokładamy kolejne zwycięstwo, 3-2.
Jeszcze dwie kolejki zostały tutaj. Teraz Inter, który nie jest nawet top 6, co mnie mega dziwi. Jest strasznie słaby sezon w ich wykonaniu. Które oni mają miejsce? Siódme, no bardzo słaby sezon w ich wykonaniu. Tu zwycięstwo kolejne, Demir i Munir. Fajnie, że Demir się dość, dość dobrze rozwija. Jestem ciekawy w sumie, ile finał Copa Italia, to wszystko naszą minie. Szkoda strasznie mi tego. I czy Copa Italia będzie wygrana? Jest wygrana, super. Dybala, Bernardeschi z bramkami i Juventus wygrywa Copa Italia. Empoli teraz ostatnim naszym rywalem i jestem w sumie ciekawy, ile razy w tym sezonie odnieśliśmy porażkę w lidze. Tak, jestem dość ciekawy. Tylko jedna porażka. Aż jestem ciekawy w sumie, z kim to była ta porażka. Z kim ta porażka to mogła być? Z Udinese 1-0. Taka porażka. To jest jedyna nasza porażka, chyba że jeszcze tu przegram z Empoli. Nie, tu wygrywam łatwo 4-1, czyli tylko porażka z Udinese i bylibyśmy Invincible Season mielibyśmy we Włoszech. Szkoda, bo było blisko bardzo. No i finał Ligi Mistrzów. Co przyszłość w klubie? A, zostałem na listę transferową umieszczony. To bardzo, bardzo miłe z ich strony, że podczas kontuzji tak okazują mi wdzięczność za ten cały sezon. Zaczynamy finał. Porażka. Juventus nie wygrywa Ligi Mistrzów, czyli kolejny raz byli blisko, ale kolejny raz nie udało im się wygrać. Będziemy kończyć sezon. Koniec sezonu. Zobaczymy, co nam nowy sezon przyniesie. Czy odejście z Juventusu? Skoro nas nie chcą, no to odejdziemy, jeśli nie będą nas chcieli. Tylko szkoda, że właśnie nie udało się wszystkiego zrobić, co chciałem. Czyli wygrać właśnie Copa Italia, że jako ja grałem i też finał Ligi Mistrzów.
Myślę, że teraz naprawdę każdy klub, jakikolwiek teraz będzie teraz chciał. Najlepszy klub nawet możliwy. Obecnie pewnie najlepszy jest Barcelona, no bo jak wygrali Ligę Mistrzów, to tak to się powinno określać. Choć do Barcelony nie planuję iść, tak naprawdę. Jeśli chodzi o te top 5 lig, no to we Włoszech już nie chcę nigdzie grać, gdzie indziej. W Premier League Manchester United jest opcją dobrą. Oczywiście w La Lidze Real. W Ligę, nie wiem, w sumie myślę, że Paryż jedynie, Bundesliga, no to pewnie tylko Bayern. Więc 4 kluby myślę, że nam głównie tu zostało, do których możemy przejść. Zaczynamy po części ten sezon, chodzimy oczywiście dalej, dalej jak kontuzjowani. 77 dni jeszcze nam zostało. W sumie i tak nas teraz nikt nie kupi, nawet jak jesteśmy na liście transferowej, bo jesteśmy kontuzjowani. Al Hilal pierwszym razem. Kaio Jorge fajnie, że wraca, bo to jest lepszy dużo rezerwowy niż w Rioni. Lipsk teraz, kolejnym rywalem w tym turnieju przedsezonowym. Nie wiem, w sumie szczerze, po części troszkę lepiej byłoby odejść, jak wiem, że nikt mnie teraz nie kupi, no ale chcieli, żebym odszedł, więc po co ja tu powinienem siedzieć? W sumie po części. Wiem, że to jest przez to, że po prostu to ten pasek na górze u Allegriego mi spada, przez to, ale wiadomo, że przez to, że nie gram, bo jestem kontuzjowany i to nie ma sensu, no ale przez to oczywiście chcą mnie wyrzucić, więc po części nie powinienem ich być zły, no ale jednak jak mi pokazują taki przychodzi mi wiadomość, że chcą mnie wystawić na transferową listę, no to nie powinienem u nich to naprawdę dłużej być. Wolfsburg, ostatnim rywalem w fazie grupowej. Chyba że to już faza pucharowa, nie patrzyłem. To był półfinał już, dobra, no to z Atletico Madryt Juventus się spotka w finale turnieju przedsezonowego. A już nam zostało mniej niż 2 miesiące do powrotu na boisko. Więc też już ten sezon zaczniemy, jeśli mamy tu zostać na cały sezon, trudno będzie nam pobić rekord, bo jednak znowu będziemy musieli parę meczów nas ominie zdecydowanie. Oczywiście na finał Superpucharu Włoch nie wrócimy. No i zostało nam półtorej miesiąca do powrotu na boisko. Widziałem jakiś transfer, nie zauważyłem kto.
Żadnych nie dostajemy, nie? Tak, no miałem mówić właśnie, że... Bo chyba zawsze by pokazywało nam w miarę. Zaczynamy. Super Puchar Włoch. Renato Sanchez widzę, że tutaj jest. Martinez. Czy podchodzi niektórzy zawodnicy? Zobaczymy. Felipe może skończył karierę na przykład. Wygrywamy Super Puchar Włoch, fajnie. Do powrotu na boisko już został miesiąc, 30 dni. Nie ominiemy tak dużo. Parę kolejek, jakieś pewnie do 5 maksymalnie myślę, ominiemy kolejek. W sumie też po tym jak wrócimy, zanim jeszcze wejdziemy do składu, to też jeszcze osobna rzecz będzie. Rossi jeszcze jakiś tam przyszedł. Zaczynam pierwszy mecz w tym sezonie z Genoą i wygrywamy po bramce Gakpo. I drugi mecz będzie z Bolonią już, 30 sierpnia. My gdzieś mamy to, widzę, że w połowie około września wrócimy. Będziemy mogli grać, a kiedy wrócimy do grania, to już osobna pewnie sprawa. Powołanie do reprezentacji. Fajnie, że jesteśmy przynajmniej powołani i tak. No bo już pewnie my nie jesteśmy tak kontuzjowani, że nie możemy grać, tylko pewnie mamy już ten może plasterek taki bardziej, a nie tą jakby karetkę, można tak powiedzieć, co oznacza, że nie możemy w ogóle nic robić. Tylko że wiadomo, że będzie ciężko po prostu wrócić do składu i też oczywiście będziemy musieli treningi robić, żeby wrócić głównie. Jestem ciekawy, więc za chwilę zobaczymy, jaki transfer zrobił Juventus. Klub Real Madryt atakuje. No byłoby tak pięknie, się Real by mnie zaoferował, żebym mnie wziął, szczerze. Poszedłbym na pewno. Estupiñán zdobyty przez Juventus. Dalej jestem jednak, no nie wiem, w sumie powołali nas, więc nie wiem, czy możemy, czy nie grać. I zobaczmy na koniec, co Juventus zrobił. Sanchez, Martinez, Rossi, Estupiñán, odszedł Kaio Jorge, odszedł Sanchez, nie wiem, czy Davinson Sanchez, czy jakiś Sanchez i Tomori. Szkoda mi Tomoriego najbardziej. No i Kaio Jorge, no w sumie nie będzie aż tak mega potrzebny, bo już za pół miesiąca wracamy i możemy trenować. Mecz towarzyski reprezentacji.
Czyżbyśmy mogli powoli wracać do gry? Nawet jeśli to będzie mecz towarzyski, no to musimy wrócić, więc pierwszy mecz na pewno chcę zagrać po powrocie. Wracamy już do treningów. Z ławki wejdziemy pewnie. Nie, nie będzie nas w ogóle, jednak jeszcze. 2-0 zwycięstwo, fajnie. Kolejny mecz będzie z Austrią, drugi. Na Wenecję jeszcze chyba nie wrócimy też. 2-2 remis. Mamy mecz z Wenecją. Oferta transferu dla Ciebie. Walencja. No nie no. Do Walencji akurat to bym nie poszedł, szczerze. Myślę, że to troszkę zejście jednak w dół, bym tak powiedział. Nie obrażając oczywiście Walencji. Ten pierwszy mecz jeszcze no nie zagramy, bo jeszcze jesteśmy dalej kontuzjowani. W Rionie oczywiście zaczyna. Remis 0-0. Fajnie, że nie przegraliśmy. Nie wiem właśnie jeszcze w sumie mam mały mętlik, czy pójść gdzieś, czy nie. Liga Mistrzów. Zaczynamy tą edycję Ligi Mistrzów i możliwe, że powrócimy na Ligę Mistrzów. To jest dość fajne. I już jesteśmy oczywiście oficjalnie wyleczeni, tylko że no nie możemy teraz jeszcze grać, przez to, że no u Allegriego spadliśmy nisko. Dobra, możemy zacząć treningi. Dalej jesteśmy na ławce nawet jeszcze. Zacząć ten mecz z Atletico. I czy tu będziemy grać, czy nie? Nie będziemy grać jeszcze. Czy jednak nie, znaczy wróciliśmy do pełnej dyspozycji. Przegrywamy aż 3-0. Wróciliśmy do pełnej dyspozycji, ale jeszcze kiedy wrócimy na boisko, to jeszcze nie wiem, pod koniec może września. Mecz z Fiorentiną tutaj też nie zagramy.
1-1. To jest Juventus jeszcze niepokonany, więc jeśli bym miał zostać, to oby oni nie przegrali, bo chciałbym spróbować z nimi być niepokonanym. Chyba że odejdę, bo jest jeszcze taka opcja. Wracamy chyba na ławkę, tak, wracamy na ławkę, czy czasem nie spadniemy zaraz, znowu przed meczem. Oferta Manchester United. Ten odcinek będzie bardzo krótki dość, dlatego że pomyślałem sobie tak. Nie wiem, czy pójść, czy nie. Manchester United oferuje 256, 253 miliony, to jest chore. Chora cena. No ale dobra, nie wiem właśnie, czy iść, więc potrzebuję waszej pomocy. Ankieta będzie, myślę, że zrobiona od razu, jak ten film już padnie. No właśnie odcinek będzie krótszy, niż powinien być. No ja się nie spodziewałem się, że dostanę ofertę od United, no to już jest taka oferta. Nie wiem właśnie, co robić, czy odchodzić do Manchesteru, czy zostać w Juventusie, więc wolę się was zapytać, więc na dzisiaj byłoby to tyle. Dość krótki właśnie odcinek, następny już będzie na pewno dłuższy, następnym już wrócimy do gry i będę właśnie musiał wiedzieć, czy odchodzić do Manchester United, czy nie, więc dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!